To jest opowieść o nieustraszonych wojownikach, najlepszych spośród najlepszych. Małych, potężnych żołnierzach, których jedynym celem życia jest chronić człowieka. Historia rozpoczyna się w laboratorium DEM4 we Francji, gdzie naukowcy z całego świata zgromadzili najnowsze dane dotyczące żywych mikroorganizmów. Następnie przekazali je swoim kolegom z Uniwersytetu w Kopenhadze w Danii. Tam, na podstawie dogłębnych badań klinicznych i w procesie szczegółowej selekcji udało się wyodrębnić 14 szczepów bakterii, które razem doskonale współpracowały. Żołnierze zostali uformowani. Przeszkolono ich do tworzenia 8 unikalnych kombinacji, które są niesamowicie efektywne w wojnie przeciwko złym bakteriom. Ta wyjątkowa drużyna dobrych bakterii żołnierzy została wysłana do USA, aby się namnażać i utworzyć potężną armię. Niczego nie pozostawiono przypadkowi. Wszystkie potencjalnie słabe jednostki zostały wyeliminowane. Każdy żołnierz jest chroniony przez ultranowoczesną zbroję, która zwiększa wytrzymałość wojownika w batalii przeciwko złym bakteriom. Oczywiście dorzucono też kilka technologicznych trików, żeby zapewnić wytrzymałość ich uzbrojenia. Cała armia została uśpiona, ponieważ czeka ich długa podróż przed walką. Pierwszym postojem jest ostateczny sprawdzian we Włoszech, po którym tylko najsilniejsi żołnierze zostaną wysłani na wojnę przeciw szkodliwym substancjom. Po ostatnim, bardzo uważnym przeglądzie, najlepiej wyszkoleni wojownicy zostaną delikatnie ułożeni w specjalnej trzywarstwowej rakiecie, dzięki której cali i zdrowi będą mogli dotrzeć na miejsce bitwy. Cały szwadron Bio-In został przetransportowany do bazy w Austrii, skąd będzie wysyłany na misję na całym świecie. I tak rozpoczyna się próba ognia. Człowiek przerzuca żołnierzy przez pierwszą bramę zwaną ustami, gdzie już czekają wrogowie. Nieustraszone dobre bakterie wchodzą na pole bitwy, mając w głowie tylko jeden cel – wyzwolić ciało człowieka spod rządów złych bakterii. Wszystkie walki są bardzo intensywne i bardzo niebezpieczne. Mali wojownicy potrzebują bardzo dużo energii i wytrzymałości, ale z pomocą sojuszników i profesjonalnego zaplecza medycznego dobre bakterie mogą wywalczyć sobie drogę do zwycięstwa. Wszystkie bitwy zostały wygrane. Kolejna wojna o człowieka zakończona sukcesem. Nagrodą jest wdzięczność zdrowszego, młodziej wyglądającego i posiadającego większą energię człowieka, który podniósł swoją jakość życia.